Uśmiechnięta. Teraz ja. Min minka jest.
Tak, trzeba było kliknąć, wiesz?
Już ten. Dobra, tyle.
Super.
Kurwa, ciężko was złapać w kadrze. Ja już tu w ścianę wchodzę.
To już się zasoby kończą. Biodra trzeba będzie zaraz. Włączałem bioderko.
Kurwa, tak, tak by było lepiej.
Ale już Zbigniew, Zbigniew biodro już działa mocno.
Dobra.
Zaraz zacznie się dwubój, kurwa.
Jeszcze dziesięć.
Dwubój, chuj.
O to chodzi. Limitują tutaj mokre ręce tutaj limitują.
I siła chwytu. Następną w paskach można pierdolić.
Siema. O, jest sam. Jeździec apokalipsy. Krwawym golfem przyjechał.
Hello.
Po Monstera jeszcze idziemy. No. I ty pewnie jeszcze papierosy znając życie.
Ja papierosy mam, odpalę sobie w zasadzie. Może gdybyś palił, to byłbyś taki silny jak Rafał, ale możesz tylko o tym pomarzyć.
Gdybym tyle nie palił, to bym miał Ferrari.
Ale lubię to jak nie wiem, w ogóle się lubię bawić.
Powiedz widzom, co się stało z twoimi e, piszczelami.
Z moimi piszczelami stał się martwy ciąg. Ale jak krew nie leci, to trening jest niezaliczony.
Czyli tak, trzeba ustalić. Jak orzeł, to co? Patriotycznie Dylan.
Orzeł patriotyczny Dylan, no.
Reszka nowości, dokładnie. No, no dobra.
Nie obróciła się nawet.
Nie? Nie no. Orzeł.
Orzeł.
No. Możemy się przemieszczać powoli.
No idziemy. Lecimy.
A potem, a potem po kepsach. Tak o. Z zamkniętymi oczami trafię po Monstera tutaj. Zero. Powiedz dla widza, co robisz.
E, papieros na czas będzie palony. Jak... Czekajcie, tylko odpalę sobie, żeby był przygotowany.
Tak.
No, czas start.
Papieros na czas, potem kebab na czas. Potem będziemy żeganie nagrywać. Coś czuję.
Też wiesz, jak jest ciężko, to nie, nie musisz.
Ten dym najgorzej.
dwadzieścia dwie sekundy na razie. Ale dobrze ci idzie, stary. Mega dobrze. Myślę, że poniżej minuty się wyrobisz. Jak
No, marchewa się zrobiła już trochę, tak zwana.
Jest gość.
O kurwa.
czterdzieści sekund masz. To już jest prawie końcówka.
Ja pierdolę.
I koniec family friendly.
Można uznać... Oj, to już tak powiem ci, że tyle, skończony.
Tak? Jak czas?
pięćdziesiąt sześć, ale zatrzymałem troszeczkę później.
Chyba niezły wynik.
pięćdziesiąt sześć.
Świetny wynik.
Dobry, no.
Dobry wynik.
I teraz
Dałoby radę jeszcze trochę to poprawić.
O, wszystkie? Są i one.
Forma taka ciężka, że odbijam kolanem.
Ciężka? A zwycięzca wygrywa, czy talon na kurwę i balon?
Kupujemy kebaba tego. W sensie oddajemy mu pieniądze na przykład.
Najpierw musisz oddać mi za swojego, to
No wiem, ale może będę pierwszy, może nie będę musiał oddawać.
No może nie.
Idzie gwardia.
Będzie tu.
Mapa brzozowa.
My idziemy tu chyba, tak?
Zgadza się. Tutaj jesteś. Idziemy robić trzodę.
Kiedyś się mieściłem bez problemu.
Bez większych problemów.
Udało się.
Przytrzymacie?
Na nielegalu, kurwa.
O! Dobra, mamy to.
Widzowie, kebab będzie na czas jedzony od buta. Tylko ten jeszcze unboxing zrób go, żeby pokazać.
Czas.
Przyłóż do ręki na przykład. Spory, spory. Jeszcze jakbyś mógł trochę złotka odpakować.
Od treningu nic nie jadłem, wleci jak zły.
Czy?
Czekaj, ja sobie jeszcze picie odkręcę.
Dobra, gotowi zawodnicy?
No, start.
Start. Poszło. <laughs> Na którego zawodnika, Paweł, stawiasz?
Kurwa, zaczęli równo.
Na razie Rafałowi tak jakby wydaje mi się, że trochę lepiej idzie, bo szybko rusza ustami, dużo pije i taki widać, że ma energię w tym.
Ale to gazowane picie, kurwa, nie wiem, czy będzie sprzymierzeńcem tutaj. Zobaczymy.
Kacperku, weź się pośpiesz, bo
No kurwa, chylam już.
Ja mówiłem, że poniżej dziesięciu to kurwa...
to nie są przelewki.
Tu już nie ma savoir vivre.
<laughs> Nie ma, nie ma. Ale na razie jest jeszcze smaczny, nie? Jeszcze się fajnie je.
Na razie jeszcze smaczny, no.
I trzeba szybko jeść, żeby do mózgu nie dotarła informacja.
No tak już kurwa, ej, szybko to idzie nawet.
Rafałowi to nieźle idzie, no. Kacper, dawaj, musisz przyspieszyć, bo ja liczyłem na ciebie mocno.
No, Rafał ciśnie, Rafał ciśnie.
Bo musisz sobie oznaczać na przykład, kiedy Rafał, nie? Skończy. Albo kto pierwszy to zrobi.
Tak, tak, no. Międzyczas zapodam.
No właśnie.
Nie wiem, czy umiem.
No, jestem na prowadzeniu.
Ej, jest gość dobry. Minuta dwadzieścia na razie minęła.
Kłopoty Kacpra.
Nie, to myślę, że Michał na pewno się zmieści poniżej dziesięciu. Kacper myślę, że też. <laughs> No mówię ci, gościu, że on jest szybki mega.
Minuta czterdzieści, on to kurwa w pięć minut zje.
Ej kurwa, <laughs> ja mówię, że dziesięć minut nie zje. Chyba że będzie jakiś kryzys, nie?
No.
Ale póki co nie widać, żeby <laughs> nadciągał kryzys.
Rafał, tak jak na siłowni, tak i w jedzeniu. Zawsze sto procent.
Trzy minuty będą.
No, myślę, że będą. Może tytuł ustanowili rekord jedzenia na kebaba na czas w Brzozowie.
Rekord Guinnessa, no. Chuj do ręki musi wziąć to mięso.
Ojebany.
Ale jest mocarny, no.
Jest, no. dwa pięćdziesiąt jest na razie.
Jebać sobie rip.
Jaki jest czas?
trzy minuty, dwie sekundy.
Kurwa mać. Niesamowite.
No tu walka się będzie toczyć o drugie, trzecie miejsce.
No. Jest faworyt. Kurwa, nie wyciągnąłem żadnych wniosków w sumie.
Nie było czasu.
Jeszcze musisz te ze schodków wpierdolić.
Koniec. trzy dwadzieścia sześć było.
Git.
<laughs>
<laughs> Jebać, kurwa. Jebać kulturę osobistą.
Wysoko postawiona poprzeczka. Ale jak ciężko było, lekko?
No trochę pchałem, nie? Ale jest do przebicia.
Picie, ale picie pomaga dużo?
trzy dwadzieścia sześć.
Nie?
Nic nie daje, bo jest... Trzeba się wysilać, żeby pić, wiesz, yy, z tego,
I jeść.
Czyli lepiej nie pić.
z gwinta, nie?
Mhm.
Jakbym miał w szklance, to może rzeczywiście by coś dało. Są to jakieś serwetki?
<laughs> Poka brodę. <laughs> Jak ja chyba miniaturkę właśnie znalazłem.
Ja pierdolę, ja nawet to zjeść mi jest ciężko do końca. Przechujesz coś łysy.
Ty, jestem kurwa głodny. No oglądałem się dużo i Szefa, pozdrawiam. Może jakaś współpraca do odcinka.
Ja...
Chętnie, chętnie.
On jest dobry wariat. Ja też oglądałem kiedyś tego Epic Cheat Meal.
No. Epic Meal, no.
Się bił ostatnio z
Przepraszam, Epic Chick Meal.
Albo już taki, taki w
Muratem.
Chick Meal.
ogóle już przechuj Matt Stonie, nie? To już zza oceanu, kurwa.
Tak.
Ale cola zero, bo jestem fit, nie?
Przekom... <laughs> No wid, dokładnie. Sperku końcówka, czterdzieści sekund.
No ile mamy do... No, do dziesiątki, do dziesiątki, do czterdziestu sekund pierdolisz to.
Do dziesięciu. E, da.
piętnaście, no, trzynaście, dwanaście. Nie no, wystarczy, że do mordy, dawaj, dawaj, sześć sekund, sześć, pięć,
Do buzi, do buzi, do buzi.
Możesz się zachomikować w mordzie.
cztery, trzy, dwa. O, udało się, jest, dycha, dziesięć minut równiutkie.
Udało się, akurat dziesięć minut. Ładnie, ładnie.
Brawo.
Dawać, dawać. O, Maciek, dobra taktyka, właśnie po mojemu, musisz tak gryźć, gryźć i ładować dalej. Jazda, jazda. <laughs> Dobry.
Ciężko jest, zaraz zobaczysz, że będzie.
pięćdziesiąt dwie sekundy mamy. Nie możesz, Maciek, tak przeżuwać. Musisz pchać od razu następnego gryza. Walka o przetrwanie, kurwa. O, tak, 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 to o to chodzi, nie? Mówię, jebać zasady, nie bójcie się ubrudzić, nie? Trzeba, trzeba, kurwa, trzeba się ubrudzić, żeby
Jazda z kurwami.
Ale mnie rozjebałeś, łysy, ja muszę potrenować.
wpierdolić.
Może na ilość ewentualnie jeszcze możemy spróbować.
A ile ja tam miałem? Trzy coś?
trzy dwadzieścia sześć.
Ja pierdolę.
Kurwa. Poniżej trzech jest cel następny.
No teraz czuję, jak mi na żołądek siada.
Na sto, su- na sto subów wiem poniżej trzech. Także subujcie. Jak nie zjem, to jestem kurwą jebaną. Ja bym się z Kamilem Borskie, Borkiem też jeszcze zmierzył, bo on...
Kamil, ja szybko?
No... Znaczy nie wiem, czy szybko, ale do wpierdalania ma spust. A to robi swoje. I jest na końcówce redukcji. Także to też kurwa ma wpływ, nie?
O kurwa, no to będzie miał ten.
Także będzie miał spust.
To znaczy, że jeszcze nie osiągnąłeś pełni swojego potencjału. Musisz...
Jeszcze, no...
No napierdalajcie! Paweł, możesz przypierdolić jeszcze trochę. No teraz, kurwa, jazda. Kiedy jak nie teraz? Później skończycie i pomyślicie, kurwa, mogliśmy lepiej. Dzidujcie, dzidujcie.
Bo jedyne co was hamuje, kultura osobista. Jebać kulturę. Jebać tych wszystkich typów w garniturach, kurwa, co wychodzą na ten lunch jebany, kurwa, w tych pojemnikach, kurwa, i byle się nie osypić, nie? Tak siadają, kurwa, w tych ciasnych, kurwa, krawatach, serwetki biorą. Tutaj nie ma na to miejsca.
Paweł będzie kończył, już jest atak szczytowy.
Końcówka, końcówka. siedem czterdzieści. siedem czterdzieści. Tu już końcóweczka została. Do ośmiu, dziesięć sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, pięć.
Tylko to wepchnąć, nie musisz tego przeżyć, wepchnij tylko.
Nawet, no wepnij tylko, będzie poniżej ośmiu, dwie sekundy. Da, dawaj, ro, rozjeb go jeszcze. Weź go jeszcze rozpierdol. Patrz, patrz, już, już, już nie, nie może, nie? <laughs> No.
Bo Paweł już żygać będzie. Ja pierdolę.
Dobra, jest.
O, zabezpieczył się.
No, osiem, osiem dwadzieścia. dwadzieścia trzy.
Ale dużo ci nie brakło. To był bardziej wyrównany pojedynek.
Dobra, i teraz...
Rafał zdeklasował wszystkich. On jest naszym czempionem w tej i każdej dyscyplinie.
Może pływać chociaż nie umiesz, albo jeździć na rowerze, w czym ci mogę pomóc?
<laughs> Na rowerze coś tam jeździłem kiedyś. A pływanie, no to nie wiem.
Wyścigi rowerowe też by były spoko w sumie na sto metrów.
O no.
Nie było pewno, nie na sto metrów, na...
Możemy na basen, możemy na basen się kiedyś wybrać. Ale to w sumie...
Jasna pizda. Mam nadzieję, że się nie zżywię.
Ale to się będzie klikać. To się musi klikać, algorytm musi to pokochać.
Po prostu rozpierdoli YouTube'a, wiesz, będzie typowi z Warszawy na główną to wiebie, nie? dziewięć dwadzieścia dwa, no do czterdzieści, no teraz czterdzieści pięć sekund masz do dychy.
Musisz się w dyszce tu zabić.
czterdzieści pięć sekund. Lecisz, no o, tak jest. O to chodzi, nie?
Jakby dał radę tak cisnąć przez cały ten, Rafał tak cisnął.
Tak trzeba, tak trzeba jeść, tak trzeba jeść. Dobra, mamy to dziewięć trzydzieści pięć.
Dobra.
No zbliżone czasy, Maćku, chłopaki tutaj no...
Jak wrażenia?
Dzisiaj górą.
Jak, jak wrażenia?
O kurwa. Jest roller coaster ostry, kurwa. Ja miałem ciągle takie uczucie, w klatce piersiowej takie kucie straszne, kurwa, że jak mi to jedzenie tam przychodziło.
Ogólnie te frytki ciężko idą, bo samo mięso fajnie przechodzi, ale te
Frytki jest naj... Frytki
Frytki, no,
frytki
najgorsze.
no ogólnie smaczny był
zatykają.
Z
kebab.
Myślę, że na surówkach poniżej trzech schodzisz bez problemu.
surówkami?
Ja tych poniżej tych trzech, ja już się zdeklarowałem, nie? Na sto subów poniżej trzech minut schodzę. I to tak kurwa jak chuj. No, tak te dziesięć jeszcze jak na rynku byliśmy, nie?
Jaki ty masz strzelek?
To pierwsze tam podejrzenia czasu podały dziesięć.
No i w ogóle nie widać.
Jeszcze musisz sobie policznik obcierać.
Chce ktoś, po, chce ktoś ponagrywać? Czy zatrzymać?
Daj Kacperkowi może.
Może zatrzymam może na razie, nie?
No możesz zatrzymać, no.